Omówiliśmy kwestię ewakuacji zakładów południowych, czyli dzisiejszej huty Stalowa Wola. A co stało się z elektrownią, która też tutaj była?
No, elektrownia przestała podawać prąd dziewiątego września. Tego też dnia pod kierownictwem dyrektora Stanisława Zawadzkiego ewakuowała się na wschód, na Zamojszczyznę. Zamierzano, że wkrótce powrócą do Stalowej Woli i uruchomią siłownię, ale tak się nie stało. Część dokumentacji i urządzeń schowano w Biłgoraju, aby Niemcy nie mogli uruchomić tego zakładu.
W tym lesie odgrywały się też inne wojenne historie, bowiem w latach czterdziestych podczas okupacji niemieckiej tu chowano ofiary mordów Gestapo.
Tak, to prawda. W tym miejscu pochowano w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku komendanta obwodu niżańsko-stalowowolskiego kapitana Kazimierza Pilata. Dotychczas nieznane jest miejsce pochówku. Ale jeszcze chciałbym powrócić do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Otóż ten eksodus pracowników i ich rodzin zakończył się właściwie w drugiej połowie września tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku, gdy Sowieci napadli na Polskę. Wtedy do Stalowej Woli już zaczęły powracać rodziny i pracownicy, również znaleźli się w Stalowej Woli około dwudziestego września.
Jak trwoga to do Boga, mówi stare polskie przysłowie. Yy, klasztor był takim miejscem schronienia podczas pierwszej wojny światowej. Podczas drugiej wojny światowej też udzielał on pomocy uciekinierom.
Tak, to prawda. Do klasztoru przychodzili, przyjeżdżali uciekinierzy z zachodu Polski. Między innymi tutaj nawet szukał schronienia profesor Uniwersytetu Jagiellońskiego Stanisław Pigoń ze swoim synem. Dopóki starczało możliwości i środków, zakonnicy udzielali wszechstronnej pomocy, dając i pożywienie, i napoje.
Ale klasztor to miejsce schronienia nie tylko dla cywili, ale także dla dowództwa wojskowego.
Tak, klasztor pełnił funkcję również takiego punktu dowodzenia. Otóż tutaj znajdowali się oficerowie i sztab grupy operacyjnej Jagmin. Tutaj nawet urządzono przez kilka dni kantynę oficerską. Tu przebywał dowódca grupy Jagmin, generał Jan Sadowski ze swoimi oficerami. Trzeba powiedzieć, że Rozwadów w ogóle spełniał poważną rolę, jeśli chodzi o moment, czas ewakuacji we wrześniu wojsk polskich za San.
Otóż również drugi punkt dowodzenia znajdował się w budynku Poczty Rozwadowskiej. Tam, na tej poczcie, odbyła się generalna narada Armii Kraków, sztabu Armii Kraków, którą prowadził główny dowodzący Armią Kraków generał Antoni Szyling. To potem ewakuacja nastąpiła już w nocy trzynastego na czternastego września i wtedy generał Sadowski wraz ze swoim sztabem opuścił klasztor.
Uciekinierzy, którzy nie zdecydowali się na ucieczkę koleją, musieli przekroczyć San. San przekraczali między Rozwadowem a Brandwicą na tym moście. Ale to nie jest dokładnie ten sam most, który był w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku.
Tak, oczywiście to już jest nowy, całkowicie nowy most. Ten most stanowił ułatwienie przeprawy na drugi brzeg Sanu, na wschodni brzeg Sanu. Tędy tym mostem nie tylko uciekinierzy przeprawiali się, ale przede wszystkim znaczna część żołnierzy Wojska Polskiego, przeważnie Armii Kraków. Ale był też drugi most kolejowy, który w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku we wrześniu y, przystosowano do y, ruchu pieszego. Tam y, też przeprawiały się oddziały wojskowe y, Armii Kraków i szóstej Dywizji Piechoty. Przeprawy tej bronił pociąg pancerny dowodzony przez wspomnianego Zdzisława Rokossowskiego. Na szczęście ta przeprawa się udała i w nocy trzynastego na czternastego września wojska grupy Jagmin i reszta wojsk Armii Kraków była już na drugiej stronie Sanu. Wtedy nad samym ranem kapitan Rokossowski nakazał wysadzić most kolejowy. I tak też się stało. Trzeba powiedzieć, że most ten drugi i kolejowy szczęśliwie były bronione przez artylerię przeciwlotniczą i bomby, mimo że spadały, to omijały, omijały most. Były to szczęśliwe mosty dla żołnierzy i dla ludności cywilnej.
Znajdującą się za mną drogą czternastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku weszły wojska Wehrmachtu do Stalowej Woli. Jak wyglądało wkroczenie tych wojsk? Czy były zacięte walki, oblężenie?
Nie, nic takiego nie było. Otóż do Stalowej Woli weszli żołnierze dwudziestej siódmej Brygady Piechoty siódmego Korpusu Armijnego. To tak dla historyków. Było wtedy słoneczne popołudnie. W nocy wcześniej, z trzynastego na czternastego, opuściły Stalową Wolę ostatnie oddziały polskiego wojska jedenastego Pułku Piechoty. Na ulicy tutaj, na skrzyżowaniu ulicy dzisiejszej ulicy Skoczyńskiego i Popiełuszki, witała ich grupa ludzi.
Ale skąd tak entuzjastyczne przyjęcie? Przecież w Stalowej Woli przed wojną pracowali tylko Polacy i bardzo uważano, aby ci Polacy byli bezpieczni ze względów bezpieczeństwa zakładów i obronności kraju.
To nie była zbyt liczna grupa ludzi. Jeden z tych witających po niemiecku powiedział do żołnierzy: no nareszcie jesteśmy, tak długo na was czekaliśmy.
Ale skąd w Stalowej Woli Niemcy? Czy byli to polscy szpiedzy? Ponieważ przed wojną bardzo dbano o to, aby ludzie, którzy pracują w zakładach południowych, byli bezpieczni ze względu na interesy obronności państwa.
Tak, ale jednak udało się niektórym zakamuflować. To nie wiadomo, czy to byli Niemcy z obywatelstwa. Na pewno to byli Niemcy z pochodzenia. I udało im się zakamuflować i jako dobrzy fachowcy zostali zatrudnieni w zakładach południowych. Zakłady południowe wówczas potrzebowały bardzo dobrych fachowców. Widać, oni byli tymi fachowcami. Wśród tych pracowników zakładów południowych witających żołnierzy niemieckich był również fotograf, który wykonywał zdjęcia w czasie oficjalnych uroczystości w zakładach południowych. To jest ciekawe. I ciekawe jest to, że te zdjęcia przechowały się do dziś i możemy oglądać Stalową Wolę z tamtych czasów. Właściwie zdjęcia zakładów południowych z lat przedwojennych.